Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Jakubie. Odpowiadam na Twoje pytanie. Czy Pokorek w przyszłym roku będzie miał Teslę i smarował brodę olejkiem wegańskim? Pyta Jakub. Czy tak będzie? Bardzo duża szansa, jest bardzo, bardzo duża szansa, że tak właśnie będzie, że uda się i posiadać Teslę i smarować się brodę olejkiem wegańskim, tak jeżeli chodzi tutaj o Pokorka. Natomiast mam tutaj kartę diabła, czyli trzeba będzie jak najszybciej tak pokonać, możliwie jak najszybciej pokonać wszelkie jakieś takie zadiablenia, uzależnienia, nałogi, toksyczne relacje, toksyczne kwestie, jakąś, nie wiem, gonitwę myśli, stany depresyjne, lękowe, tak? Coś, co po prostu trzyma i nie da przejść do przodu, coś, co trzyma nas, takie poczucie pustki, poczucie osamotnienia, poczucie bycia jak w klatce, coś, co ciągnie nas do dołu, tak? Te wszystkie takie ciężkie, niskie wibracje, tak? To trzeba pokonać w miarę możliwości jak najszybciej. No i mamy trójkę kielichów, tak? I już kiedy Pokorek pokona takie kwestie, to jest świętowanie, trójka kielichów, świętowanie, powody do świętowania, imprezowanie, sukcesy, zwycięstwa, pierwsze miejsca, najwyższe wynagrodzenia, najlepsze stanowiska, najlepsze samochody, tak? Najlepsze olejki wegańskie, wszystko to, czego gdzieś tam Pokorek będzie potrzebował, także zdecydowanie, no naprawdę jest ogromna szansa, że tak, zwłaszcza że to jest taka karta rydwana, karta rydwana mówi o takim pędzie do przodu niesamowitym, tak? Czyli Pokorek w przyszłym roku rozwinie się pod każdym względem, no absolutnie, tak? Rozwinie się i zawodowo, finansowo, i rozwojowo, i nie wiem, zdrowotnie, i w uczuciach, tak? Pod każdym względem rozwinie się i na pewno finansów nie zabraknie mu też, tak? Także Pokorek ma przed sobą fantastyczny rok, no i w ogóle dalszy czas również, fantastyczny czas, który będzie obfity w bardzo takie ważne i no niesamowicie też motywujące wydarzenia, tak? Także i ten rok na pewno będzie bardzo łaskawy, aczkolwiek no, pracy troszeczkę trzeba będzie włożyć, żeby te zadiablenia pokonać, tak? Ale generalnie będzie rok bardzo łaskawy, obfity w super wydarzenia, także trzeba korzystać z tej dobrej passy, tylko to, co jest na nie paź denarów, tak? Czyli dokładnie Pokorek może, jedyne co może Pokorka przed tym sukcesem powstrzymać, to niewykorzystywanie szans, po prostu. Paź denarów w negatywie mówi mi o tym, że ktoś nie wykorzystuje szans, które los mu gdzieś tam przygotował, tak? Po prostu spadają jak z nieba szanse, dosłownie jedna po drugiej, no a Pokorek nie chce ich wykorzystać, tak? Boi się być może, nie wiem, po prostu nie ma chęci, nie ma sił, nie ma energii, może mu się po prostu nie chce, tak? No ale z jakiegoś powodu nie wykorzystuje, także tylko to może przeszkadzać, więc niech Pokorek wykorzystuje szanse absolutnie, pokonuje te zadiablenia i te niskie wibracje, podda się temu niesamowitemu rozwojowi, a proszę bardzo, będzie świętowanie, razem z Teslą i olejkiem wegańskim, także naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Dziękuję serdecznie. Trzymam kciuki i za Pokorka, i za Kubę. Dziękuję za zaufanie. Do usłyszenia, do zobaczenia.